Towarzystwo Finansowe Silesia jest wiarygodnym partnerem finansowym, który sprawdził się w wymagających projektach restrukturyzacyjnych. Naszą misją jest indywidualnie dobrana strukturyzacja i aranżacja finansowania dużych polskich firm. Projekty prowadzimy na zasadach win-win, co oznacza, że korzyści ze współpracy osiągają obie strony transakcji. Współpracujemy z największymi przedsiębiorstwami. W ramach jednego z nich spółka stała się właścicielem samolotu Embraer 175. Posiadany przez TFS samolot dzierżawiony jest Polskim Liniom Lotniczym LOT. Embraer 175 to odrzutowiec średniego zasięgu. W jego wygodnej i funkcjonalnej kabinie podróżować może 78 pasażerów. Jest to jedna z najlepszych na świecie maszyn do obsługi linii regionalnych i międzynarodowych.